Rozpoczynamy kolejny cykiel pytań i odpowiedzi i od razu przechodzę do rzeczy. Pan Konrad Makselan, dostojny panie Stanisławie, o dziękuję bardzo, generale prawicy w walce z lewactwem, no mój Boże, to za komplementy, miód na moje serce. Proszę o odpowiedzi na dwa pytania. Czy po pierwsze, czy popiera pan, aby Polska powoli, acz konsekwentnie budowała silny sojusz z państwami bliższymi jak Szwecja, Węgry, Turcja, generalnie oś północ-południe, równocześnie zmniejszając w ten sposób uzależnienie od USA. Wszak same zgryzoty z nimi roszczenia żydowskie, panoszenie się rozwydrzonej Mosbacherowej, podmianki na politycznej scenie itp., a w razie naszego upadku sojusznik nie może, ten może ten nawet tego nie zauważyć. Po co trwać w tym egzotycznym sojuszu, skoro można budować realne? No, ja nie jestem przeciwny temu, żeby budować sojusze realne, ale wydaje mi się, że taka alternatywa, że albo taki sojusz, albo taki, tylko może być obok sojuszu realnego. Ja widzę taką perspektywę, czy taką szansę w tej koncepcji Trójmorza, która rzeczywiście wychodzi naprzeciw również amerykańskiemu interesowi w Europie, dlatego że po 1990 roku Niemcy i Francja wyznają doktrynę europeizacji Europy, czyli takiego delikatnego, ale cierpliwego i metodycznego wypychania Stanów Zjednoczonych z polityki europejskiej. I skoro my to wiemy, to Stany Zjednoczone też to wiedzą i wcale nie chcą dać się wypychać z polityki europejskiej, ale żeby się wypychać, no to muszą mieć tutaj w Europie jakiś obszar, na którym mogłyby pewnie postawić obydwie stopy. No i projekt Trójmorza jest odpowiedzią na taką amerykańską potrzebę, więc widzi pan, że można tutaj nie stosować alternatywy, czy myć ręce, czy myć nogi, tylko można powiązać sojusz egzotyczny, na egzotykę nie mamy wpływu, z sojuszem realnym. Myślę, że to, że na przykład pani Mosbacherowa tutaj rzeczywiście się dosyć bezceremonialnie wtrącała w politykę polską, to jest wynikiem nie tego, że Stany Zjednoczone są naszym egzotycznym sojusznikiem, tylko dlatego, że nasi dygnitarze na to pozwalają. I rzecz nie w tym, żeby się obrażać na Stany Zjednoczone, tylko żeby ułożyć stosunki Polski ze Stanami Zjednoczonymi na płaszczyźnie właściwej, a nie na takiej no, niewłaściwej. Drugie pytanie.
Tak. Czy próbował pan i z jakimi efektami wychować swoje dzieci na konserwatystów i patriotów w tym świecie pełnym propagandy komunistycznej i nowych mód typu wegetarianizm, ekoterroryzm czy rób ta co chceca? Czy dał pan jakieś rady współczesnym rodzicom w tym zakresie? No, ja starałem się normalnie jakoś uformować moje dzieci. Nie we wszystkim mi się to udało, bo w pewnym momencie, jak już osiągnęły pewien wiek, to przestałem mieć wpływ. To już tylko mogłem reagować na jakieś takie właściwe dla okresu burzy i naporu rozmaite bunty. No i na szczęście one jakoś się w dwóch przypadkach tak wyciszyły, a w trzecim, no cóż, to już niekoniecznie nie mam na to wpływu. Moim zdaniem, że ważne jest, żeby się ludzie nawet kierowali rozsądkiem w znacznym stopniu, w znaczniejszym stopniu niż emocjami. To bym próbował. No i co można, żeby wpoić dzieciom jeszcze w dzieciństwie pewien system wartości, który nawet w okresie burzy i naporu, jeśli będą chciały w sobie przezwyciężać, to zawsze będą to robić z zastanowieniem. Pan Sylwester Matuszak. Witam pana redaktora. Moje pytanie do szanownego pana redaktora to, czy nie uważa pan, że rząd zdaje sobie sprawę z tego, jak potraktowali nas nasi obecni sojusznicy w przeszłości i to zaciąganie kredytów przez Morawieckiego to zwykły rów przeciwczołgowy? Dziękuję i życzę zdrowia. No nie wiem, co pan ma na myśli, mówiąc o zwykłym rowie przeciwczołgowym. Zadłużanie państwa zawsze niesie za sobą uzależnienie od tego, u kogo się pożycza. To dosyć dobrze rozumie Wiktor Orban, który elementem swojego programu uczynił uwolnienie Węgier z pułapki zadłużenia, bo dopiero wtedy można uzyskać większą swobodę ruchu w polityce międzynarodowej. No, nasz rząd jak dotąd to nie bardzo mu się to udaje. Podobnie zresztą jak poprzednie rządy, bo poziom długu publicznego i tempo przyrostu długu publicznego w zasadniczy sposób się nie zmieniło, niezależnie od tego, kto rządzi.
Pan Tomasz Sikora. Gdyby pan Stanisław był papieżem, prezydentem USA, prezydentem Rosji, kimś znanym na całym świecie i wiedział o katastrofie, która ma zabić 2/3 ludzkości, to czy by pan poinformował opinię publiczną? Pozdrawiam i zdrówka życzę. No ja bym poinformował, bo wydaje mi się, że każdy powinien wiedzieć o niebezpieczeństwie, jakie mu zagraża, zwłaszcza, że nie obejmowałoby to niebezpieczeństwo, ta katastrofa całej ludzkości, tylko 2/3, więc być może udałoby się zmniejszyć rozmiary tej zagłady, gdyby każdy wiedział, co mu grozi, gdyby te informacje były wyczerpujące, prawdziwe, no bo wtedy można by było, ludzie mogliby znaleźć jakieś skuteczne remedia. Ja nie sądzę, żeby taki dyktator świata, jak tu pan <laughs> mi proponuje, zjadł wszystkie rozumy i być może, że ktoś inny by mu podpowiedział jakieś skuteczniejsze środki zaradcze niż te, na które on by sam wpadł. Więc dlatego uważam, że warto takie informacje przekazywać. Pan Zbyszek Koperek, czy wierzy pan w Boga, panie Stasiu kochany? Ależ oczywiście, panie Zbysiu kochany, wierzę, jasne. Pan Mateusz Fornal. Szanowny panie Stanisławie, mam trzy pytania. Co pan sądzi o zagranicznych adopcjach? Czy szanujące się państwo, a tym bardziej takie z ujemnym przyrostem naturalnym, nie powinno robić wszystkiego, żeby nie pozbywać się własnych dzieci, tym bardziej, że ślad po nich ginie, jak tylko wyjadą z Polski? Czy sądzi pan, że rządzący mają jakiś interes, żeby dalej tak było, skoro bez względu na to, kto rządzi, to rząd i tak walczy z ludźmi, którzy próbują nagłaśniać problem? No, po pierwsze, co to znaczy własnych dzieci? Dzieci nie są państwowe, tylko dzieci są rodziców. Jeżeli rodzice przestają się interesować swoimi dziećmi, a to albo nie mogą, albo nie chcą, no bo wtedy tylko adopcja jest możliwa. O ile mi wiadomo, to adopcja obejmuje dzieci, których rodzice mają odjętą władzę rodzicielską, albo sieroty, tak, których rodzice nie żyją. No i wszystko zależy od tego, jacy ludzie te dzieci adoptują. Moja świętej pamięci siostra pracowała kiedyś w takim ośrodku adopcyjnym, więc z tego, co mi mówiła, to dosyć wnikliwe rozeznanie tam jest prowadzone. Czy ośrodki adopcyjne, bo to one powinny preferować adopcje zagraniczne, czy nie. Powiadam, to zależy od tego, co oferują ci amatorzy adopcji zagranicznej, ale rzeczywiście jest no, pewien argument, żeby te dzieci tak się nie wynarodowiały. Z tym, że to wcale nie jest powiedziane, że jak one zostaną adoptowane przez jakichś polskich rodziców zastępczych, to się nie wynarodowią. To mamy mnóstwo przykładów młodych ludzi, którzy nawet nie byli adoptowani przez nikogo, tylko wyrośli we własnych rodzinach i których poczucie przynależności narodowej jest bardzo mizerne, jeśli w ogóle istnieje. Znaczna część z nich marzy o tym, żeby inni ich uważali za cudzoziemców, więc tak to wyglądał na przykład. No już nie będę wymieniał nazwisk żadnych, bo jeden proces mi wystarczy. Drugie pytanie, czy uważa pan, że państwo niemieckie wciąż stawia sobie za cel przejęcie w przyszłości swoich ziem utraconych, nawet jeśli w większości są zamieszkane przez Polaków? Niemcy są w końcu narodem wymierającym i nie mają kim ich na nowo zasiedlić. No pan uważa, że Niemcy by tutaj koniecznie chcieli się osiedlić na ziemiach zachodnich i północnych, co oczywiście może być trudne, zwłaszcza w sytuacji, kiedy przyrost naturalny tam rzeczywiście jest niższy nawet chyba niż u nas, ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nie rugowali tych terenów z Polaków, tylko żeby ich po prostu oczynszowali. No i wtedy nie ma żadnego problemu z zaludnieniem, natomiast korzyść jest niewątpliwa. Trzecie pytanie. Jak postąpiłby pan w przypadku szykanowania polskiej mniejszości u wschodnich sąsiadów? Czy uważa pan, podobnie jak pan Korwin, że jak nie chcą być szykanowani, to niech pakują manatki i jadą do Polski, mimo że przecież są tam autochtonami? Czy jednak podziela pan moje zdanie, że za wszelką cenę należy rodakom pomagać i umacniać tam polskie wpływy, nie dać ich wynarodowić, licząc, że może w przyszłości uda się jakoś wykorzystać w naszym interesie? No to wie pan, to jest takie trochę ryzykowne ogłaszanie takiego programu, bo to oczywiście natychmiast wzbudza podejrzenia władz państwa, w których polskie mniejszości żyją, no i prowokuje ich do szykanowania. Wydaje mi się, że należałoby, ja bym się starał w każdym razie, jakbym ode mnie coś zależało, Starałbym się zawrzeć z tymi państwami takie porozumienia, które by uniemożliwiały, a przynajmniej utrudniały szykanowanie polskich obywateli. Natomiast jeszcze jedno pytanie, jeszcze jedno mam tu niejasność, bo pan mówi, że za wszelką cenę wspierać, to znaczy za jaką? Na przykład, no nie wiem, jeżeli powiedzmy na Ukrainie byliby szykanowani Polacy tam mieszkający, bo to rozumiem, że nie nasi obywatele, tylko Polacy, no to za wszelką cenę to obejmuje to również możliwość wypowiedzenia Ukrainie wojny. No i nie wiem, czy to rzeczywiście, czy ci Polacy, którzy tam mieszkają, by sobie tego życzyli. Ja bym najpierw zapytał, jakie mają problemy i jaki rodzaj pomocy byłby dla nich korzystny. To najpierw bym ich wysłuchał, a potem bym to zweryfikował jednak, dlatego że no, jeśli by za to, że oni się identyfikują z polskością, rząd polski by im płacił, no to dlaczego nie płaciłby, miałby nie płacić obywatelom, którzy płacą tutaj podatki, którzy też by się chcieli identyfikować z polskością. No jestem przeciwny korumpowaniu obywateli przez państwo, wszystko jedno swoich czy obcych, pod jakimkolwiek pretekstem. Pan Wojciech Jacek Jan Jacek Kurek. Czy tradycja elekcyjności królów była w czasach I Rzeczypospolitej dobrym rozwiązaniem? No nie była, nie była. Co to za król, który jest elekcyjny? To był rodzaj dożywotniego prezydenta i o tym świadczy bardzo dobrze scena, kiedy po śmierci króla Zygmunta Augusta przyjechała polska delegacja do Francji, żeby zakomunikować Henrykowi Walezemu, że został oto wybrany na króla polskiego. No ale nie tylko mu to zakomunikować, tę radosną wiadomość, ale też przedstawić mu warunki, jakie musi spełnić, żeby tutaj tym królem być. No i ponieważ we Francji trochę inne obyczaje obowiązywały, to Henryk się wahał, czy ma zaprzysiąc te warunki, bo taka była procedura. No i hetman Zborowski, który przewodniczył delegacji polskiej, widząc to wahanie, odezwał się do niego: si non jurabis, non regnabis, jak nie przysięgniesz, to nie będziesz panował. Widać wyraźnie, ta scena świadczy o tym, że to naród stawiał królowi warunki, a nie król narodowi. No i ponieważ wielu cudzoziemskich kandydatów się ubiegało o stanowisko króla polskiego, zwłaszcza w sytuacji, kiedy jeszcze zależało to w znacznym stopniu od samych Polaków, obsadzenie tego stanowiska, no to rozwijała się korupcja na ogromną skalę. Korumpowani byli przede wszystkim magnaci, a magnaci z kolei korumpowali takich posłów tam różnych, albo nawet takich gębaczy sejmikowych, którzy posłami nie byli. No i w ten sposób ościenne państwa uzyskiwały ogromny wpływ na politykę państwa polskiego, nie zawsze zgodną z interesami państwa polskiego. No, daleko nie szukając, taki August II Sas, no on gotów był frymaczyć Rzecząpospolitą Polską dla osiągnięcia korzyści dla Saksonii, gdzie był władcą dziedzicznym, a nie. Także myślę, że to był zły pomysł z tą elekcją. I pan Paweł Jankowski. Szanowny panie Stanisławie, czy nie uważa pan, że przez ostatnie 20 lat jakby coś w Polakach umarło? Chodzi mi o relacje społeczne. Pamiętam jeszcze jako dziecko i podlotek, jak u moich rodziców praktycznie nie było dnia, żeby któryś sąsiad nie wpadł na chwilę porozmawiać, pożyczyć piłę czy wypić szklaneczkę wina. Na sobotę i niedzielę mama zawsze piekła ciasto, bo zawsze jakieś ciotki, wujki, kuzynki, znajomi wpadali z wizytą. Nigdy nie było trzeba się specjalnie szykować na przyjazd gości. Mama rzucała haczkę i szła robić herbatę. Tata, gdy rąbał drewno, to przyjechał kuzyn, to szedł po prostu mu w tym pomagać. Co takiego się stało, że te zwyczaje gdzieś wyparowały? Skąd u ludzi dziś taka znieczulica? Dokąd to zmierza? Jak się temu przeciwstawić? Pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia. No, to ma pan rację, coś takiego się stało złego. Ja jeszcze też z dzieciństwa pamiętam, że życie towarzyskie było znacznie bardziej rozwinięte niż teraz. Rzeczywiście ludzie się odwiedzali, tam wymieniali poglądy, niekoniecznie trzeba się było szykować na takie odwiedziny. Myślę, że bardzo destrukcyjny wpływ tutaj wywarła telewizja, dlatego że no, oglądanie programu telewizyjnego nie sprzyja rozmowie, tylko każdy się koncentruje na tym, co widzi na ekranie i w związku z tym nie życzy sobie tego, żeby ktoś mu w tym przeszkadzał, wtrącając mu się i odwracając jego uwagę od tego, co tam akurat obserwuje na ekranie. No i ludzie zaczęli się zamykać w czterech ścianach.
oglądać telewizję i na tym ucierpiało życie towarzyskie, a w dodatku jeszcze takie obyczaje tutaj podobno bardziej cywilizowane od naszych, że tam trzeba się z każdą wizytą anonsować i tak dalej. No, to sprzyja atomizacji społeczeństwa i rzeczywiście z taką atomizacją społeczeństwa mamy do czynienia. To wcale ludzi nie uszczęśliwia, przeciwnie, unieszczęśliwia ich. Pamiętam, jak byłem w Sztokholmie, no i tam z moim przyjacielem, niestety już nieżyjącym, wybraliśmy się na przechadzkę i tam niedaleko w takim parku był dom pomocy społecznej. No kiedyś to się nazywało w Polsce przytułkiem. I lokatorką tego przytułku była taka pani, to mi przyjaciel opowiadał, że tu ona mieszka, Słowaczka, ale ona była przed wojną sekretarką w polskiej ambasadzie w Sztokholmie i tu została w Szwecji, już nie założyła rodziny i tam na koniec wylądowała w tym przytułku. No i idziemy, a ona akurat siedziała na ławce. I mój przyjaciel wdał się z nią w rozmowę, ona bardzo dobrze władała językiem polskim. No i tam rozmawia z nią, rozmawia, wreszcie ja ją zapytałem tak, czy pani jest tutaj dobrze? A ona mi powiada tak, no dobrze mi jest, ale tutaj ludzie duszy nie mają. Więc jest coś takiego złego, skoro ta kobieta no, inteligentna z taką diagnozę postawiła szwedzkiemu społeczeństwu, mimo że oni nic złego jej nie zrobili. No powiedziała, że tutaj jest jej dobrze, ale że tutaj nie mają duszy. No coś takiego jest. Rzeczywiście pański niepokój jest tutaj całkowicie uzasadniony. Ja ten niepokój. Proszę Państwa, na tym kończymy obecny cykiel i do zobaczenia przy następnym cykielu.